Witajcie, z tej strony phone guy. Dzisiaj tak pomimo tego, że zaczął się tydzień gameplay, jak już mówiłem, rzeczy pokroju teaserów mogą przenikać i wchodzić w nie ten tydzień. Takiego filmu jak ten nie obowiązuje kolejka, tym bardziej, że...
Hi. Hi.
Więc cóż, Scott dał nowy teaser, a jest nim koszmarny Balloon Boy? Nie wiem, dla mnie wygląda to jednak na Balloon Girl. Kolorystyka pasuje właśnie do tej drugiej postaci easter egga z Five Nights at Freddy's 2. Założę się, że z połowa z was czuje już przynajmniej ciary na plecach. Oczywiście najmniej lubiana postać całego FNAFa, a przynajmniej jej żeńska wersja. Mimo wszystko, jak tylko podświetlenie wskazuje na Balloon Boya napis Hello. Nie no, śmiesznie to wszystko wygląda, a co najlepsze, Scott zapowiedział tego teasera jakoś mniej więcej miesiąc temu. Dokładnie miesiąc temu, bo 20 września. Ktoś wrzucił na Steamie post, w którym dziękował Scottowi w ogóle za FNAFa, a w szczególności za Balloon Boya, bo tej osobie bardzo spodobała się koncepcja i uwielbiał go w drugiej oraz trzeciej grze i bardzo żałował, że nie było go w czwórce. Tymczasem Scott powiedział, że jego życzenie może się spełnić. Dokładnie miesiąc temu. To tutaj było zapowiadane. Ten Balloon Girl, te mroczne paluchy, ta twarz niczym World animatroników przecięta na pół, ten wielki nos. Potworność staje się jeszcze potworniejsza. Tymczasem, jakie to może mieć znaczenie w naszej prawdziwej grze? Kto to wie, może chodzi właśnie o dodatkową minigrę, może Scott da specjalną dziewiątą noc, która będzie zawierała tego potwora, może coś jeszcze innego. Ciekawy jest tutaj fakt, że samo istnienie tej postaci w grze może nam podpowiedzieć w chronologii. W pewien sposób to obala wszystkie teorie, że gra dzieje się w 1983 roku, 4 lata przed FNAF 2. W końcu Balloon Boya wtedy jeszcze nie było. Ale jednak myk polega na tym, że to może jest Balloon Girl. Nie wiemy wiele na temat tej postaci, szczerze mówiąc nie wiemy nawet w pełni, że Balloon Boya nie było wcześniej. Dla mnie wciąż nie zmienia to teorii, że w 1987 roku działy się dwa ugryzienia. I cóż, teraz możemy tylko czekać, aż Scott w końcu wypuści DLC. Co się tam w końcu pojawi? Może wyzwanie Balloon Girl, w której ta postać jest jeszcze cięższa do pokonania niż Nightmare, a ma ten plus, że słuchaj te wszystkie hello. Tak, na pewno w grze, która skupi się na nasłuchiwaniu, głos Balloon Boy, Balloon Girl będzie istotny. Będzie w pewien sposób naprowadzał nas, ułatwił nam trochę sytuację. Ostatni ciekawy element polega na tym, że następne światełko zaświeciło się na Scott Games. I powiem wam tyle, że jeżeli teraz zaświecą się jeszcze te dwa, FNAF 5 Confirmed. Ale szczerze wątpię, nic nie wskazuje na to, żeby była piątka. Ale gdyby te dwa światełka się zaświeciły, Tymczasem to tyle. Więcej nie jestem w stanie wyciągnąć z tego teasera. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.